Dzień dobry. Dziś przedstawię Państwu dwa rodzaje urządzeń hybrydowych od Immergas. Omówimy sobie ich budowę, zasady działania, a także powiemy sobie, jakie mają możliwości, w czym są podobne oraz jakie są pomiędzy nimi różnice. Zapraszamy! Pierwsze, o czym musimy sobie powiedzieć, to jak zbudowane są oba urządzenia. Zacznijmy od urządzenia Magis Combo Plus, czyli hybrydy pompy ciepła typu split połączonej z kotłem gazowym, występującym w wersji jedno-, jak i dwufunkcyjnej. Dziś skupmy się na wersji jednofunkcyjnej, czyli służącej do połączenia z zasobnikiem ciepłej wody użytkowej. Jednostka zewnętrzna zawiera 3 z 4 podstawowych elementów układu chłodniczego. Są to parownik, sprężarka oraz zawór rozprężny. Skraplacz, czyli element odpowiedzialny za przekazywanie ciepła do medium grzewczego, najczęściej wody, znajduje się w budynku w jednostce wewnętrznej. Umiejscowienie tego elementu jest główną różnicą pomiędzy urządzeniem typu split a monoblok. W samej jednostce wewnętrznej mamy zintegrowane w jednej obudowie elementy pompy ciepła i kotła gazowego. Dodatkowo znajdują się tam dwie pompki obiegowe tłoczące wodę na instalację centralnego ogrzewania lub wężownicę zasobnika ciepłej wody użytkowej. Jedna odpowiada za tłoczenie medium grzewczego wyprodukowanego przez pompę ciepła, a druga za medium wyprodukowane przez kocioł gazowy. Drugim rodzajem urządzenia hybrydowego w ofercie Immergas jest Victrix Hybrid Plus. Mówimy tutaj o hybrydzie pompy ciepła typu monoblok połączonej z kotłem gazowym występującym w wersji jedno-, jak i dwufunkcyjnej. Skupmy się dzisiaj na wersji jednofunkcyjnej, czyli służącej do podłączenia zasobnika z ciepłą wodą użytkową. Cały układ związany z pracą czynnika roboczego, czyli parownik, sprężarkę, skraplacz oraz zawór rozprężny, mamy zamknięty pod jedną obudową znajdującą się na zewnątrz budynku. Z urządzenia wprost do naszego budynku trafia już medium w postaci wody lub roztworu wody z glikolem. Za obieg ciepła pomiędzy jednostką zewnętrzną, wewnętrzną oraz instalacją odpowiada pompka obiegowa wbudowana w jednostkę wewnętrzną. Dodatkowo w moduł znajdujący się w budynku mamy wbudowany kocioł gazowy pełniący rolę źródła szczytowego w skrajnie niekorzystnych warunkach temperatury zewnętrznej. Przejdźmy teraz do zasady działania obu urządzeń. Zacznijmy od urządzenia Magis Combo Plus działającego w trybie ciepłej wody użytkowej. Spójrzmy na rysunek widoczny na ekranie. Cały proces rozpoczyna się na zewnątrz budynku, gdzie ciepło odzyskiwane jest na parowniku w jednostce zewnętrznej, a następnie transportowane na skraplacz w jednostce wewnętrznej. Stamtąd zawór trójdrogowy kieruje je na wężownicę zasobnika ciepłej wody użytkowej.
Praca kotła gazowego załączana jest w momencie niedoborów mocy pompy ciepła względem rozbioru ciepłej wody użytkowej lub w głęboko ujemnych temperaturach powietrza zewnętrznego. Dzięki temu, że urządzenie posiada w jednostce wewnętrznej dwa zawory trójdrogowe, zasilamy wężownicę tego samego zasobnika, który zasilaliśmy w przypadku pracy pompy ciepła. Jest to znaczące uproszczenie. Gdybyśmy posiadali dwa oddzielne urządzenia, czyli pompę ciepła i kocioł gazowy, musielibyśmy mieć zasobnik dwuwężownicowy lub dwa zasobniki. Sprawdźmy, jak wygląda sytuacja w trybie centralnego ogrzewania. Podobnie jak poprzednio, cały proces rozpoczyna się na zewnątrz, skąd ciepło transportowane jest do wnętrza budynku. Teraz różnica polega na tym, że zawór trójdrogowy przełącza się z trybu przygotowania ciepłej wody użytkowej na zasilanie instalacji centralnego ogrzewania. W tym przypadku zastosowane są dwa obiegi grzewcze. Pozwala to dopasować się do najbardziej wymagających instalacji w budynku. Taki układ ma zastosowanie w przypadku połączenia dwóch różnych systemów, np. wysokotemperaturowego ogrzewania grzejnikowego oraz niskotemperaturowego ogrzewania płaszczyznowego. Całym procesem zarządzania i dostarczania ciepła zajmuje się automatyka pompy ciepła. Urządzenie maksymalnie może obsłużyć trzy obiegi grzewcze. W momencie niedoborów mocy pompy ciepła względem zapotrzebowania budynku w głęboko ujemnych temperaturach powietrza zewnętrznego poniżej punktu biwalentnego załącza się praca kotła gazowego. Następnie zarządzanie ciepłem odbywa się już na tej samej zasadzie, co w przypadku pracy na układzie pompy ciepła. Dużą zaletą takiego rozwiązania jest prostota. Niezależnie czy mówimy o pracy na pompie ciepła, czy na kotle gazowym, wystarczy ustawić jedną krzywą grzewczą, a temperatura zawsze będzie dopasowana do wymogów naszej instalacji. Dodatkowym atutem jest to, że niezależnie czy mówimy o pracy pompy ciepła, czy kotła gazowego, zawsze zasilamy instalację w ten sam sposób. Pozwala to znacznie uprościć instalację hydrauliczną w naszym budynku. Dodatkowo urządzenie posiada możliwość jednoczesnej pracy w trybie przygotowania wody użytkowej, jak i ogrzewania. Co to oznacza w praktyce? Sprawdźmy. Co się stanie w momencie znacznego rozbioru wody, np. podczas napełniania wanny oraz zapotrzebowania budynku na centralne ogrzewanie? Jesteśmy w stanie zaspokoić obie te potrzeby w jednym momencie. Kocioł gazowy będzie zasilał ciepło wężownicę w zasobniku, a pompa ciepła instalację centralnego ogrzewania. Magis Combo Plus, a współpraca z kotłem gazowym, czyli jak to wygląda w praktyce. Urządzenie Magis Combo Plus działa na zasadzie trybu biwalentnego alternatywnego. Co to oznacza w praktyce? Spójrzmy na przedstawiony wykres.
Linia czerwona to zapotrzebowanie cieplne naszego budynku w całym zakresie temperatur dla sezonu grzewczego. Linia niebieska to moc grzewcza pompy ciepła. Punkt przecięcia się tych linii to pokrycie się mocy pompy ciepła i potrzeb cieplnych budynku. Miejsce to nazywamy punktem biwalentnym. W momencie niedoborów mocy pompy ciepła, czyli poniżej punktu biwalentnego, całkowicie wyłącza nam się układ czynnika roboczego, a załącza praca kotła gazowego. Punkt biwalentny w urządzeniu Magis COMBO deklaruje się w dwóch krokach. Mówiąc w uproszczeniu, pierwszym punktem jest temperatura zewnętrzna, poniżej której mamy zezwolenie na pracę kotła gazowego, a drugim jest czas, jaki pompa ciepła ma na dogrzanie budynku. Jeśli oba te parametry zostaną przekroczone, układ przełączy się na pracę kotła gazowego. Przejdźmy teraz do urządzenia Victrix Hybrid Plus działającego w trybie przygotowania ciepłej wody użytkowej. Spójrzmy sobie na przedstawioną animację. Cały proces odzysku ciepła z powietrza odbywa się na zewnątrz budynku. Z racji konstrukcji urządzenia do modułu jednostki wewnętrznej trafiamy już medium grzewczym. Stamtąd zawór trójdrogowy kieruje je na wężownicę zasobnika ciepłej wody użytkowej. W momencie niedoborów mocy pompy ciepła względem rozbioru ciepłej wody użytkowej przez domowników lub w głęboko ujemnych temperaturach powietrza zewnętrznego załącza się praca kotła gazowego. Następnie automatyka kieruje ciepło wyprodukowane przez kocioł do wężownicy tego samego zasobnika, który zasilaliśmy w przypadku pracy pompy ciepła. Jest to znaczące uproszczenie instalacyjne. Zobaczmy teraz, jak urządzenie zachowuje się w trybie centralnego ogrzewania. Ciepło odebrane podczas pracy agregatu trafia do jednostki wewnętrznej. W dalszej kolejności zawór trójdrogowy przełącza się z trybu przygotowania ciepłej wody użytkowej na zasilanie instalacji centralnego ogrzewania. Dużą zaletą urządzenia jest to, że ma bardzo niski wymagany zład wody, przez co na instalacji nie ma konieczności stosowania bufora ciepła. Przekłada się to na niższe koszty inwestycyjne, a także na oszczędność miejsca w kotłowni. W momencie niedoborów mocy pompy ciepła względem zapotrzebowania budynku, czyli poniżej punktu biwalentnego, załącza się praca kotła gazowego. Następnie zarządzanie ciepłem odbywa się już na tej samej zasadzie, co w przypadku pracy na układzie pompy ciepła. Dużą zaletą takiego rozwiązania jest prostota. Niezależnie czy mówimy o pracy na pompie ciepła, czy na kotle gazowym, wszystkim zarządza jedna automatyka, przez co temperatura zawsze będzie dopasowana do wymogów naszej instalacji. Podobnie jak w urządzeniu Magis COMBO, niezależnie czy mówimy o pracy pompy ciepła czy kotła gazowego, zawsze zasilamy instalację w ten sam sposób, tymi samymi króćcami. Pozwala to znacznie uprościć instalację hydrauliczną.
Sprawdźmy teraz, jak wygląda sytuacja w trybie współpracy urządzenia Victrix Hybrid Plus z kotłem gazowym. Mówimy tutaj o współpracy na zasadzie trybu biwalentnego, alternatywnego, jak i biwalentnego równoległego. Co to oznacza w praktyce? Spójrzmy na przedstawione wykresy. Jednym z możliwych sposobów pracy urządzenia jest tryb biwalentny alternatywny, znany z urządzenia Magis COMBO. Nowością jest natomiast możliwość pracy z kotłem gazowym na zasadzie trybu biwalentnego równoległego. Co to oznacza? Spójrzmy sobie na przedstawiony wykres. Linia czerwona to zapotrzebowanie cieplne naszego budynku w całym zakresie temperatur dla sezonu grzewczego. Linia niebieska to moc grzewcza pompy ciepła. Punkt przecięcia tych linii to pokrycie się mocy pompy ciepła i potrzeb cieplnych budynku. Miejsce to nazywamy punktem biwalentnym. W momencie niedoborów mocy pompy ciepła, czyli poniżej tego punktu, mamy jednoczesną pracę pompy ciepła oraz kotła kondensacyjnego. Punkt biwalentny w urządzeniu Victrix Hybrid możemy deklarować na dwa sposoby. Pierwszy jest podobny do tego w urządzeniu Magis COMBO i składa się z dwóch kroków. W uproszczeniu, pierwszym jest temperatura zewnętrzna, poniżej której jest zezwolenie na pracę kotła gazowego, a drugim jest czas, jaki pompa ciepła ma na dogrzanie budynku. Jeśli oba te parametry zostaną przekroczone, to układ przełączy się na pracę kotła gazowego. Drugi sposób polega na inteligentnym zarządzaniu poprzez wprowadzone ceny za energię elektryczną oraz gaz. Na podstawie temperatury zewnętrznej, zasilania instalacji oraz wprowadzonych stawek za paliwa, urządzenie samo wybierze najbardziej optymalne w danym momencie źródło ciepła dla naszego budynku. O czym musimy sobie jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o najistotniejsze parametry oraz różnice pomiędzy oboma urządzeniami. Urządzenie Magis COMBO Plus jest w stanie pracować do temperatury zewnętrznej wynoszącej minus 25 stopni Celsjusza. W przypadku pracy na układzie termodynamicznym pompy ciepła osiągamy temperaturę zasilania wynoszącą maksymalnie 65 stopni Celsjusza. W przypadku kotła gazowego mówimy tutaj o wartości 80 stopni Celsjusza. Dla urządzenia Victrix Hybrid praca na jednostce zewnętrznej to minus 15 stopni Celsjusza. Maksymalna temperatura zasilania dla pompy ciepła to 55 stopni Celsjusza, a dla kotła gazowego mówimy tutaj o 85 stopniach Celsjusza. Dodatkowo w przypadku awarii jednego z komponentów, np. kotła gazowego w urządzeniu Magis COMBO lub kotła gazowego w urządzeniu Victrix Hybrid, automatycznie nastąpi przełączenie w tryb pracy na pompie ciepła, dzięki czemu mamy zagwarantowane bezpieczeństwo energetyczne dla naszego budynku.
Jeżeli chodzi o dopasowanie urządzenia do zapotrzebowania naszego budynku, Immergas posiada bardzo szeroką ofertę urządzeń w swojej gamie. W przypadku urządzenia Magis COMBO mówimy tutaj o mocy pompy ciepła wynoszącej 4, 6 lub 9 kW. Połączone jest to z mocą kotła gazowego wynoszącą 24 kW. W przypadku budynków o podwyższonym zapotrzebowaniu mówimy tutaj o mocy pompy ciepła wynoszącej 12, 14 lub 16 kW połączonej z kotłem gazowym o mocy 32 kW. Dla urządzenia Victrix Hybrid Plus mamy moc pompy ciepła wynoszącą 4 kW, która jest połączona z mocą szczytową w postaci kotła gazowego wynoszącą 24 kW. Jeśli mowa o programach dofinansowań, dla urządzenia Magis COMBO 4, 6 oraz 9 i urządzenia Victrix Hybrid mówimy o najwyższym progu dofinansowania, ponieważ mamy tutaj klasę efektywności wynoszącą A++ dla temperatury zasilania 55 stopni Celsjusza. Dla urządzenia Magis COMBO 12, 14 oraz 16 mówimy o klasie efektywności energetycznej A+ dla temperatury zasilania 55 stopni Celsjusza.